iPhone 14 Pro. Święty graal wśród smartfonów. Technologiczny Rolls-Royce. Spełnienie marzeń wielu osób. Oczywiście można się spierać, czy słusznie dorobił się takiej reputacji, natomiast jedno jest pewne. To aktualnie jeden z najlepiej wyposażonych telefonów na rynku. Nowy iPhone może się pochwalić bijącą rekordy wydajnością za sprawą procesora Apple A16 Bionic. Wyświetlacz OLED Super Retina HDR charakteryzuje się rewelacyjnymi parametrami i patrzy się na niego naprawdę z przyjemnością. A to wszystko zamknięto w obudowie, która swoim wykonaniem przywodzi na myśl raczej ekskluzywny zegarek niż po prostu kolejnego smartfona. Oczywiście lista zalet nowego flagowca Apple jest dużo dłuższa. Sam korzystam z niego od kilku dni i muszę powiedzieć, że jestem póki co pod naprawdę olbrzymim wrażeniem. Przede wszystkim zachwyca mnie tutejszy aparat. Apple wreszcie sięgnęło po większą matrycę niż dotychczasowe 12 megapikseli i efekty widać już na pierwszy rzut oka. Zdjęcia są bardziej szczegółowe, a przy tym nadal mogą się pochwalić atrakcyjną, naturalną kolorystyką, która zawsze stanowiła mocną stronę smartfonów z Cupertino. Ale to oczywiście tylko pierwsze wrażenia. Pełną listę zalet smartfona iPhone 14 Pro oraz kilka drobiazgów, które przypadły mi do gustu trochę mniej, znajdziecie w pełnej recenzji, która już niedługo powinna pojawić się na łamach Telepolis. Natomiast już w tym momencie mogę stwierdzić, że jest to urządzenie grzechu warte. Ale jest jeden haczyk. Cena, która w przypadku nowych smartfonów Apple może wydawać się zaporowa. No bo 6499 zł, czyli tyle, ile musimy zapłacić za najtańszą wersję modelu iPhone 14 Pro ze 128 GB pamięci wewnętrznej, no to kwota dość wysoka, a już na pewno sporo wyższa niż to, co większość z nas chciałaby wydać na swojego smartfona. Ale znam jeden prosty trik, dzięki któremu nowy iPhone może być wasz bez rujnowania domowego budżetu, a co więcej, po 2 latach bez problemu będziecie mogli wymienić go na nowszy model. Mam tu na myśli ofertę Plusa, a konkretnie program Plus Wymiana. Jak to działa? Bardzo prosto. Decydując się na abonament w sieci Plus oraz biorąc do niego na raty jeden ze smartfonów Apple, po 2 latach będziemy mogli go zwrócić, a w to miejsce wziąć nowy model, na przykład nowiutką szesnastkę. Oczywiście główną zaletą takiego rozwiązania jest łączny koszt zakupu urządzenia. Weźmy dla przykładu model iPhone 14 Pro w podstawowej wersji ze 128 GB pamięci wewnętrznej. W sklepach zapłacimy za niego 6499 zł. Jeśli zdecydujemy się na zakup ratalny, to po uwzględnieniu oprocentowania kwota ta może wzrosnąć i to nawet do 9000 zł.
Natomiast biorąc go w plusie, razem z abonamentem za 55 zł miesięcznie, będziemy musieli zapłacić 698 zł opłaty początkowej, a następnie obligatoryjne 24 z 36 rat po 183 zł i 36 groszy. Teraz wyciągamy kalkulatory, liczymy i okazuje się, że po 2 latach telefon kosztował nie 6,5 tysiąca, a 5100 zł. Co więcej, zamiast płacić całą kwotę od razu, koszt rozbity jest na wygodne raty, które w perspektywie miesiąca są znacznie łagodniejsze dla domowego budżetu. No i to nie jest tak, że oferta ograniczona jest tylko do jednego modelu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na identycznych zasadach wziąć standardową czternastkę. Za wersję 128 GB zapłacimy wtedy 4100 zł zamiast sklepowych 5200. Albo można zaszaleć i sięgnąć po wariant Pro Max, który będzie nas kosztować nieco ponad 5600 zł, a nie 7200. No dobra, ale w tym momencie pewnie część z Was zastanawia się, co z tego, skoro telefon w programie Plus Wymiana po 2 latach będzie trzeba zwrócić. No właśnie niekoniecznie. Jeżeli smartfon przypadnie Wam do gustu, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po 24 miesiącach spłacić pozostałe 12 rat i wtedy Wasz iPhone zostanie z Wami już na zawsze. No, w każdym razie tak długo, jak będziecie chcieli z niego korzystać. Podejrzewam jednak, że większość z Was i tak zmienia telefon mniej więcej co 2 lata. A w takiej sytuacji program Plus Wymiana to w zasadzie same korzyści. Po pierwsze, w Wasze ręce trafi nowiutki iPhone. Bez żadnych haczyków. Po drugie, nie musimy się martwić sprzedażą starego telefonu, a to jest oszczędność czasu, no i może przede wszystkim nerwów. Po trzecie, dbamy o planetę, bo nasz stary smartfon nie kurzy się gdzieś na dnie szuflady, albo co gorsza na wysypisku, tylko otrzymuje nowe życie. Co więcej, zalety oferty Plusa bynajmniej nie kończą się na opcji wymiany telefonu. We wspomnianym abonamencie za 55 zł dostanie się także 30 GB internetu i to szybkiego internetu 5G na paśmie 2600 MHz, czyli nie wchodząc w niepotrzebne techniczne szczegóły, naprawdę szybkiego internetu. Oprócz tego nielimitowane rozmowy, SMS-y, a także 12 miesięcy dostępu do usługi Disney Plus w prezencie. Brzmi dobrze? Moim zdaniem nawet bardzo dobrze. Także jeśli marzy Wam się nowiutki iPhone 14 Pro, koniecznie sprawdźcie ofertę Plusa. Więcej szczegółów znajdziecie na stronie operatora oraz w salonach. No i obowiązkowo przeczytajcie naszą recenzję, która już niebawem pojawi się na łamach telepolis.pl. Z mojej strony to tyle. Dzięki za oglądanie, cześć i do zobaczenia.